Płynie woda, na niej kłoda, a na niej piórecko. A na niebie Adaś mały śledzi pod słonecko. Płynie woda, na niej kłoda, a na niej piórecko. A na niebie Adaś mały śledzi pod słonecko.
Zanucił raz wiatr piosenkę spod Tatr, tętniącą pulsem gór. Niezłomną i dumną jak Giewont czy mnich w ramionach białych chmur. Ktokolwiek ją znał, ze sobą wnet brał, gdy z oczu znikał cel.
Dobry wieczór, dobry wieczór, Wisła wita! Wisła wita wiadomo kogo, swojego najlepszego, najważniejszego obywatela. Ja witam na razie rodziców Adama i Izabeli Małyszów. Witam również dziadków Adama Małysza. Dobrze, że mnie nie kazali na ten samochód wyjść, bo ten tak by nie wytrzymał. Adam ma jeszcze pełną formę, także spokojnie może stać na tym dachu. No to zapraszamy człowieka, którego wita Wisła. Zapraszamy Adama Małysza. Zapraszamy Izabelę Małysz, która oczywiście dziś mu towarzyszy. Nie, przynajmniej widać, co tam się dzieje.
Daje taki grubas, mimo że go wziąć i przenieść.
Karolina Małysz, Izabela Małysz i Adam Małysz. Słuchajcie, moi drodzy, teraz mamy wiersz dla Adama Małysza.
Perłą Beskidów je miasto Wisełka, A Adam Małysz to nasza perełka. I dziś dumnymi możemy być z tego, że mamy rodaka tak znakomitego. Z progu się wybijo do samego nieba. No i zawsze skoczy, tela wiela trzeba. I wszyscy się uczą od niego skokaniu, ale też i inszych skoczków szanowaniu. Chociaż je tak sławny i może być dumny, zawsze uśmiechniony je i bardzo skromny. Adasiu, chcemy dziś za wszystko podziękować i dalekich skoków furt jeszcze winszować. Życzymy ci zdrowia, życia szczęśliwego i na olimpiadzie medalu złotego. Bo my dobrze wiemy, Adasiu kochany, że dali lotają już jeny bociany.
No to mamy we Wiśle poetów. Nie tylko skoczków narciarskich, ale to jedno drugie inspiruje. Jak jeden skacze daleko na nartach, to potem ludzie wiersze piszą.
Jestem szczęśliwy, że mogę z takimi ludźmi pracować przede wszystkim. Oni wierzyli <clears throat> we mnie do końca, bo nawet mi narty przygotowali. <clears throat> Także no, <clears throat> trudno mi cokolwiek mówić, naprawdę.
Moi drodzy, Telewizja Polska przygotowała film. A co my możemy przygotować na powitanie naszego mistrza? Coś, co za chwilę pomoże wam wykonać orkiestra. No i mam nadzieję, że wszyscy to zaśpiewamy. 100 lat, 100 lat.
Zapraszamy już teraz do nas. Witamy naszego mistrza z małżonką. Moi drodzy, o parę słów proszę gospodarza tego miasta, pana burmistrza Andrzeja Molina.
Tę flagę brać!
Dzień dobry Państwu.
Czego nie widać?
Dziękuję za tak liczne przybycie do naszej miejscowości i zapraszamy Was przez cały rok.
Cieszę się, że mogłem być z wami, mogłem dostarczać wam takich wrażeń i cieszę się, że jesteście cały czas ze mną, że kibicujecie, jesteście z nami i pomagacie nam w tak ciężkich chwilach i wspieracie w tak doskonałych, jak były w tym roku. Dziękuję wam wszystkim serdecznie.
Nasza wdzięczność jest niezmierzona. Jeszcze bardzo prosimy przewodniczącego Rady Miasta Wisła o zabranie głosu, pan Grubok. No kochani, to jest tak zwane prawykonanie, tak się to fachowo nazywa.
Dziękujemy, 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 dziękujemy bardzo.